Witamy Was serdecznie, tym razem już w 46. wydaniu San Andreas News. Ponownie wracamy do Was z ciekawostkami oraz nowościami z serwera 4Life. W dzisiejszym wydaniu San Andreas News usłyszycie o odświeżeniu asortymentu w salonach i cyganach, nowym skrypcie dla frakcji SAMD, aktualizacjach biznesowych, nowej serwerowej scenie, licytacjach nieruchomości, odświeżeniu systemu giełdy, odświeżeniu tuningu podglądowego, nowym komisie, nowym panelu przelewów, zmianach w ekipie serwera, zmianach w biznesach, rozwinięciu skryptu prawa jazdy oraz rekrutacjach na serwerze. Zapraszamy do oglądania. 12 kwietnia asortyment cygana Red County, Montgomery oraz Bayside Marina został odświeżony. Dwa dni później progi zwalniające, fotoradar oraz ograniczenie prędkości mieszczące się w San Fierro, dzielnicy Doherty, zostało usunięte. 11 kwietnia o godzinie 19 odbyła się kolejna edycja licytacji nieruchomości organizowanej przez biznes Buildings for You. Na licytacjach gracze wydali blisko 3 miliony PLN. 14 kwietnia frakcja San Andreas Medical Department otrzymała zasób automatycznych zgłoszeń przez NPC. Autorem zasobu jest Grzęgol. 23 kwietnia biznes For Music otrzymał możliwość stawiania głośników z muzyką. Tego samego dnia panel biznesów został odświeżony oraz otrzymał nowe usprawnienia. Autorem zasobu jest Avenget. 1 maja serwerowa scena eventowa została odświeżona i przeniesiona. Mieści się obecnie na dzielnicy Easter Basin w San Fierro. Dwa dni później parking przy salonie Downtown w mieście San Fierro przeszedł renowację. Wyposażony został w więcej miejsc parkingowych dla klientów. Autorem mapy jest Billu.
12 maja system serwerowej giełdy pojazdów został zoptymalizowany i wzbogacony o nowe funkcje. Dodano możliwość podglądu tuningu przy użyciu panelu giełdy. Istnieje również możliwość wyboru wyświetlania informacji o danym pojeździe. Momentalnie możemy wrócić do starego stylu wyświetlania w panelu ustawień F5. Przystosowane zostało rozwiązanie kupna pojazdu na giełdzie, gdy właściciela nie ma obecnie na serwerze. Do momentu zakończenia testów sprzedaż offline dostępna jest tylko i wyłącznie dla administracji Aircon. 18 maja zasób podglądu tuningu wizualnego znajdującego się na Easter Basin w San Fierro otrzymał poprawkę błędów. Dodano również możliwość wyłączenia HUD-u, aby lepiej widzieć pojazd. Zmieniono pogodę na słoneczną oraz swobodny obrót kamery za pomocą strzałek. 2 dni później komis pojazdów w Las Venturas na dzielnicy Royal Casino został ponownie otwarty. Wprowadzono asortyment różnych klas z możliwością zakupu offline. 23 maja panel przelewów został wizualnie odświeżony oraz wzbogacony o dodatkowe pole na wpisanie tytułu przelewu. Dodatkowo członkowie frakcji otrzymali możliwość wpłacania środków na konto frakcyjne. W składzie administracji doszło do lekkich zmian. Supporterzy Verax, Ivan Master, Shiker oraz EloBenz 6969 zostają awansowani na rangę moderatora. Moderatorzy Argen, Biały, Ksiądz Natan, Perkules, Ksedo oraz Fefer zostają awansowani na rangę administratora. Administratorzy Voxber oraz Wonder zostają awansowani na rangę starszy administrator. Serdecznie wszystkim gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. Ostatnimi czasy nasze serwerowe wojsko 41st Mechanized Infantry Division zmieniło nazwę na San Andreas Armed Forces. Z przykrością informujemy, iż biznes Crime and Shine poprzez autonomiczną decyzję wewnętrzną zostaje usunięty.
25 maja zasób odpowiedzialny za zdawanie prawa jazdy oraz licencji lotniczych został odświeżony oraz wyposażony w nowe funkcje, takie jak zadowolenie egzaminatora, różnorodność tras egzaminacyjnych oraz plac manewrowy. Dodano również konieczność ponownego podejścia do egzaminu po otrzymaniu kary administracyjnej trwającej powyżej 7 dni. W przypadku kategorii A, B, C oraz licencji lotniczych dodano licencję kategorii H. Usprawnia nas ona do pilotowania helikopterów. Ośrodek szkolenia kierowców został przeniesiony na dzielnicę Doherty w mieście San Fierro. Centralna Szkoła Lotnicza została przeniesiona na lotnisko w mieście San Fierro. Dodano również nowe modele pojazdów do zdawania prawa jazdy i licencji lotniczej. Autorem modeli są Errorek i Elobenz 6969. Autorem grafik jest Ekstazy. Od ostatniego wydania serwerowych newsów na serwerze zakończyły się rekrutacje do frakcji Transport of San Andreas, San Andreas Medical Department, San Andreas Road Assistance oraz biznesów Radio for Music, For Wars, Studio Filmowe 4Life, Redakcja 4Life News, San Andreas Armed Forces, Buildings for You. Obecnie trwa rekrutacja do frakcji San Andreas Fire Department. Jeżeli jesteś odważny i nie boisz się wyzwań, ta frakcja jest właśnie dla Ciebie. Podania można składać na forum w odpowiednim dziale do dnia 2 czerwca tego roku. Zakończyła się również rekrutacja na rangę Support, maj 2023. Nowymi członkami ekipy zostają Sancte Padre, Józek, Spoko Michas, Tajemniczy JJ, Kamilos 2265, Julcia, Virlaen, Yoshi, I Was There, King Size, Linshi, Kampeku, Koziep, Pomocnik 2000, Adrianek Q82, Serk, Q oraz Valentino. Gratulujemy oraz życzymy dalszych sukcesów. Niestety, ale to wszystko, co mamy do przekazania Wam w tym wydaniu San Andreas News. Dziękujemy za uwagę. To było 46. wydanie newsów ze świata serwera. Do usłyszenia w kolejnych produkcjach.